In the morning.
Witajcie, ja jestem Dudnisa L i dzisiejszą gwiazdą odcinka jest długo oczekiwana KW-2. Model został wykonany z kartonu i papieru. Jeśli chodzi o jego funkcję, to ma on standardowo obracaną wieżyczkę i otwierany właz. Plus jest pierwszym moim modelem z ruchomą lufą. Polecam po filmie kliknąć w opis, a teraz czas na historię tego modelu. KW-2 był radzieckim czołgiem ciężkim, służącym do szturmu. Został on opracowany w styczniu 1940 roku na bazie swojego poprzednika KW-1. W latach 1940-1941 czołgów KW-2 zostało wyprodukowanych w 334 egzemplarzach. Czołgi KW-2 trafiły na pole bitwy w 1941 roku i większość z nich została zniszczona. Gracze World of Tanks na pewno wiedzą, jak ten pojazd może zirytować, oczywiście jeśli on jest we wrogiej drużynie. A teraz porównanie KW-2 ze smutną tankietką TKS 20 mm zgodnie z prośbą widza.